dwudziestego czerwca w Katowicach odbyła się konferencja zamykająca międzynarodowy projekt REURIS poświęcony rewitalizacji miejskich terenów nadrzecznych. Głównym tematem konferencji było przedstawienie doświadczeń z funkcjonowania i użytkowania terenów pilotażowych oraz prognoz i zamierzeń co do kontynuacji procesów rewitalizacji obszarów nadrzecznych w poszczególnych miastach objętych programem REURIS.
Projekt rozpoczął się w dwa tysiące dziewiątym roku praktycznie. W tej chwili kończy się. Ośmiu partnerów z sześciu miast, z trzech krajów. Stuttgart, Lipsk z Niemiec, Brno, Pilzno z Czech, z Polski Bydgoszcz i Katowice.
Myśmy nieco wcześniej skończyli cały projekt REURIS, w ramach którego była realizowana pilotowa inwestycja na rzece Ślepiotce. To już funkcjonuje prawie rok, żyje ten teren, jest dobrze spostrzegany przez mieszkańców i przyjęty.
Teren był zaniedbany, porzucony. Została tam dolina, ten, to są tylko cztery hektary, ale zostało to przede wszystkim oczyszczone z roślinności inwazyjnej, również wymiana niektórych drzew, to znaczy musiało być no, troszeczkę drzew, zmieniony drzewostan troszkę, ale zostało również nasadzonych sporo drzew, sporo krzewów, jak mówię, właściwych dla tego terenu. Zostały zrobione alejki, pomosty, stanowiska, ścieżka edukacyjna, więc stanowiska również takie charakterystyczne, opisane tablicami. W ogóle takich tablic edukacyjnych, informacyjnych kilkanaście tam powstało.
Ta realizacja łączy wiele w sobie cech, zarówno cechy rekreacyjne, jak i cechy edukacyjne. I wiem, że z okolicznych szkół odbywają się również tam zajęcia zewnętrzne z biologii, z przyrody, tak więc no, to miejsce pełni wielorakie funkcje. Nie było to miejsce tak do, dosłownie omijane przez wszystkich, ono nie było zagospodarowane. Teraz jest zagospodarowane, są, są porobione alejki, jest możliwość przejścia. Wtedy to była jedna wielka dzicz, jak się to mówi, tak więc no, dzisiaj jest to uporządkowane i, i powiedzmy wskazana jest droga, jak powinny tego typu przestrzenie wyglądać. To jest taki obraz idealny. Może on być również nieco w mniejszym zakresie wykonywany na, na kolejnych odcinkach, natomiast, natomiast no to jest taki sztandarowy przykład, jak należałoby rzeczywiście podejść do przestrzeni nadrzecznych.
Dzięki wizytom na katowickim terenie pilotażowym uczestnicy konferencji mogą poznać wdrożone tu działania na rzecz jego pielęgnacji i utrzymania oraz wziąć udział w wydarzeniach będących przykładem wykorzystania tego miejsca na potrzeby społeczno-edukacyjne.